Witajcie kochani, jest niedziela dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego, czyli trzy razy dwadzieścia. Idziemy z Reksiem na spacerek. To pierwsze miejsce, które na podwórku. Nasze kuski sobie stoją, rozprostowują kości. Jeszcze jest tam jakaś resztka zielonej trawy. Niech sobie podskubią trochę, będą miały witaminy, nie tylko siano i sucha karma. A my idziemy dalej. O, tutaj nasza kulka, ona nie pójdzie z nami. Nie będę się zmagał z dwoma psami na smyczy. Sobie tu biega, bawi się swoją piłeczką. Niech pilnuje podwórka. O, Reksio sobie pobiega tu po polu. Ogólnie tam chcę pójść w tamte zagajniki, gdzie ostatnio coś tam wypalali. A dziś mamy czas, dokonamy rekonesansu, co oni tam robią, co tam wypalali. A potem zobaczymy, gdzie pójdziemy dalej. O, Reksio sobie kopie dziury w dole. O, ma psina trochę radości dzisiaj. No, tutaj w zaroślach jakieś grzyby typu maślanki. Ale nie znam ich, to nie będę zbierał, nie będę ryzykował. W sezonie nazbierałem jadalnych, eleganckich grzybów dużo. No, no ale pokazuje, że druga połowa grudnia i też rosną. No to to pewnie tu kępka, tam kępka. No, no ale ja ich nie znam, no to tam nie będę ryzykował. Tu nawet jakieś owady latają, widzę. No jest dość ciepło tam, plus osiem, plus dziesięć stopni. Jak śpiewał zespół Budka Suflera, to nie tak miało być, no. Miały być białe święta, White Christmas i tak dalej, a tu szaro, buro i ponuro, no ogólnie. No ale tam jak ktoś lubi przyrodę i tak dalej, to jest fajnie, to można połazić i różne rzeczy poobserwować. No o, proszę bardzo, Reksio sobie biega, w ściółce grzebie. Tu taka brzezinka, idziemy dalej. O, tutaj kochani chcę pokazać, jaki piękny mech jest zieloniutki. Fantastycznie to wygląda. Takie spore kępy zielonego mchu.
Idziemy sobie z Reksem, z Reksiem łąką, o, tu Reksio, znaczy teren, a tu takie znajdujemy w zagłębieniach łąki miejsca, gdzie przychodzą nocą dziki i swymi mordkami tu rozorywują tą trawę, tą darń i szukają tam jakichś smakołyków. Najprawdopodobniej jakichś pędraków, turkuci i tak dalej. Tu dochodzimy do tego miejsca, gdzie tam wtedy palili te rzeczy. Cóż, samochodem jeżdżąc obserwowałem, że trwają jakieś prace inżynieryjne, ziemne. No. I za to to może im chwała, tak? Bo tu widzę rów, który był zapuszczony, mocno uregulowali. Tu było przejście, rzucili rurę. Czyli może znowu będzie kiedyś przejście. Tam widzę, że jakieś się zostało jedno prowizoryczne przejście. Pójdziemy tamtędy. Bo ten ogień to tam się gdzieś palił przy tych krzakach. Ale widzę kupę ziemi nasypali, to nie wiem, czy rozpoznamy, co było palone. To najprawdopodobniej zamaskowali swoje tu osiągnięcia ogniskowe. No ale przyjdziemy, zobaczymy, co tam jest. No panowie budowniczowie takie tu zostawili przejście, gliny nawalili. Jestem wprawdzie w butach terenowych, gumofilcach, ale nie będę ryzykował. Wejdę, ugrząznę i Reksio mnie nie wyciągnie. Widzę, że tam ze sto kilkadziesiąt metrów dalej następne jest przejście, tamtędy spróbujemy przejść. No tu idąc wzdłuż tego rozkopanego rowu w błocie widzimy oponę typu taką traktorowego, czy właśnie jakby od koparki. Więc tu już pierwsza wskazówka może być, co to było palone wtedy. Że był taki wielki dym i tak, taki czarny i leciał tam kilkaset metrów w górę. No, tutaj się zostało jedno ze starych takich przejść, przejazdów wybetonowane. To sobie też tu zostawili, sami jeżdżą. Ale tutaj proszę bardzo, już zarwali, się zapadło.
No, widzę, kilkadziesiąt metrów dalej jest następne. Kiedyś tu ludzie mieli, żeby na swoje pola przez ten rów przejeżdżać. Podejrzewam, że porozwalają te przejazdy. Mam nadzieję, że odtworzą albo jakieś nowe zrobią. To zobaczymy to z czasem. I tak zima jest łagodna, zimą mogą robić. Tylko że trochę rozrabiają, jak widzieliśmy parę dni temu. Tu widzicie, kochani, powyciągali stare takie betonowe przepusty, które były na rowie, na nich takie betonowe leżały bloki do przejazdu. I tak jak wcześniej widzieliśmy, zastępują to rurą plastikową. No jak ta rura jest w miarę wytrzymała i tam jeszcze będzie z półtora metru zie-, metra ziemi nad nią, może wytrzyma. A jak nie, no to to wszystko się zawali. Widzę, piachu nas wozili, żeby to potem obsypywać. Tak. No jakby to nie mieli tej ziemi gliny z wykopu. No ale to dobrze, to przynajmniej tam ci tam nad Wisłą, co piach wybierają, też jakąś pracę mają w tym trudnym okresie pandemii. Idziemy dalej rozpoznawać, co tu się działo. Drzewa tutaj w odległości kilku, kilkunastu metrów od tego rowu, kanału, powycinane, pocięte na klocki mniejsze, większe. No, mam nadzieję, że to właściciele terenu sobie pocięli, zabierają. A może ci, co tu robią, nie wiem. Tylko powiem, że niektóre drzewa to tam rosły kilkadziesiąt lat i tak ścieli je i zostawili. Mam nadzieję, że chociaż wykorzystają to, to, to drewno, bo nieraz jest tak, że zetną, zetną, zostawią kupę, to spróchnieje, zgnije i tyle. No i oczywiście przy robocie musi być o tigerek wypity, wrzucony na ziemię, idziemy dalej, tak? No tutaj było to ognisko, tylko się trochę popiołu zostało, trochę sadzy. Rękawiczki się pandemii boją, no ale palić byle co czego się nie boją. Paczka po papierosach. Tak, przecież to, to się rozłoży wszystko. Pety i tak dalej, ale to z fachowcami to wszędzie tak jest. Tak jak do domu przychodzą, to tam petują mi na podłodze też i się są zdziwieni, o co chodzi. Dlaczego trzeba do popielniczki, czy w ogóle wstrzymać się u kogoś w mieszkaniu z paleniem. No także nie odkryjemy, co było palone. Podejrzewam, że opony, a to, co się zostało, to zepchnęli. Gdzieś na bok przywalili kupą gliny i się już nie dowiemy, co tam było dokładnie palone. No.
To już detektyw Rutkowski musiał być zaangażowany albo jakiś inny lepszy czarodziej. Albo Jasnowidz Jackowski niech odtworzy tu, co tu, co tu spalili i dlaczego. Ja stawiam, że to palili oponę, bo mieli okazję spalić raz, dwa, przesypać i, i nikt tego już nie dojdzie. No strażacy tu byli, to nie wiem co stwierdzili. No, a tu wszędzie dookoła lasy, krzaki. Dobrze dość wilgotno i ten, dobrze, że wiatru nie było, bo by się to zajęło. A zaraz o, tam dalej kilkaset metrów autostrada. Mogło być bardzo, bardzo wesoło, bardzo nieciekawie. No na szczęście to spalili co mieli spalić. Przyjechali strażacy, jeszcze pewnie ich ochrzanili i zakończyła się piromańska zabawa. No, tu jest ta rura, która no dłuższa jest niż te tamte trzy kręgi betonowe. Jest kilka razy dłuższa. A też tu wszelkie widzę śmieci wrzucają. Te kratki betonowe, które nieuważnie gdzieś im pospadały, popękały, już wrzucili, potem przysypią tym zakupionym piachem, tą gliną i nikt się o ich marnotrawstwie i psuciu materiału nie dowie. Zresztą na takich budowach to długo by opowiadać, kto tam się otarł, pracował, widział, słyszał, to no, całe koparki potrafili kiedyś zakopać niechcący przez przypadek i tak dalej. A potem w programie dziewięć dziewięć siedem szukali takiej koparki. Ale to oddzielny temat. To też już tylko Jasnowidz Jackowski może to, jak się ktoś nie przyzna, to tylko on może chyba wskazać miejsce realnie zakopanej koparki. No tutaj z, z Reksiem zwiedziliśmy ten teren nad budową, w zasadzie przebudową tego ka- kanału melioracyjnego. Tu się przejdziemy, no. Na drogę się musimy przez Rechterowy jakoś przebić. Przeskoczymy sobie przez autostradę i trochę tam do lasu zajrzymy, bo już nie byliśmy prawie miesiąc czasu w głównym naszym kompleksie leśnym. Przechodzimy z Reksiurkiem przez autostradę. On już się przyzwyczaił trochę do niej, tak jak ja zresztą. Może luzem iść razem ze mną. A tu chociaż niedziela, to cały czas non stop coś pruje na zachód, coś pruje na wschód. I osobowe, i ciężarowe, i autobusy.
No ale to dobrze, no taki jest sens tej autostrady. To szkoda tylko, że przejść naziemnych dla zwierząt nie porobili, tylko jakieś tam tunele, do których, kurde, ja nie wiem, czy bym się zmieścił, a gdzie tam większe zwierzęta. A te mniejsze to, nie wiem, może, może tam, jak mają mniejsze mózgi i są bezmyślne, to może tam będą chodziły. No, a tutaj nie, nie będzie widać, spróbuję powiększyć. No. A nie widać za bardzo. Ale powiem, że myśliwi sobie ambonę postawili, tak jak ta zwierzyna nie ma jak to przejść, wędruje, to żeby ich łatwym łupem była. No, ale wiatr, czy, czy jacyś tam ludzie, chuligani, albo tam inni wywrócili im tą ambonę do rowu. Jakoś im się nie chce jej podnieść. A to może dobrze, może ta zwierzyna zyska szansę na przeżycie dłuższe. No tu już schodzimy z drugiej strony, tam sobie wejdziemy. Przejdziemy kółko po tych większych zagajnikach wokół tej tutaj wyrąbanej sztucznie polany i będziemy wracać do domu. No, jesteśmy już w lesie, idziemy sobie ścieżką leśną w takim zagajniku brzozowo-sosnkowym. No, Reksio bawi się dobrze. Cieszy się z tego spaceru, sobie pobiega. No tutaj, kochani, ciekawa sprawa.
Tutaj chcę wam pokazać, kochani, że takie kępy wrzosu
dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego Jakieś niedobite kopieńka.
też się mają dobrze, też są zielone.
O. O. Tu w piachu jeszcze druga. No trochę brudne, no nie spodziewałem się grzybów. Ale jakąś tam torebeczkę foliową zawsze noszę. W razie gdyby. A nie pamiętam takiego roku, żebym dwudziestego grudnia jeszcze grzyby jadalne zbierał. Dobre i dwie opieńki. No, ze dwadzieścia metrów dalej jakieś kolejne niedobitki opieńkowe. Takie jakby trochę obmarzłe, trochę ten, no ale widać, że teraz urósł. Nie ma co wybrzydzać. Zbieram już cztery sztuki.
Teraz sobie, kochani, po takim zagajniku sosnowym pospacerujemy razem z pieskiem Reksiurkiem, który już tam wyrwał do przodu. Już tam penetruje obszar drogi. A w borze sosnowym udało nam się znaleźć tęgoskóra. Grzyb niejadalny, no ale też pokazuję go sporawy. Takich jakichś niejadalnych, takich malutkich to tam nieraz widzieliśmy po drodze, no ale to taki większy jest. Tutaj, kochani, chcę wam pokazać jagodziny, bo im opadły liście oczywiście, ale mają takie zielone łodygi, w których mają chlorofil, czyli tam ten zielony barwnik, który absorbuje światło, także sobie mogą oddychać i w ten sposób się pożywiać także zimą. No, tutaj, kochani, też jakiś kolejny grzybek, całkiem spory. Jak dla mnie niejadalny, bo go nie znam. A może on ogólnie być jadalny, ja tego nie wiem. Ja go nie znam, więc nie zbieram. Bo nie będę ryzykował przed świętami zatrucia pokarmowego. Tutaj, kochani, pokazuję taki pień drzewa. To już jest nieżywy dąb niestety. I pokryty jest taką czerwoną jakby barwą. No tutaj to plamkę chyba jacyś zaznaczyli, że do wycięcia. Pokazuję i chcę powiedzieć, co to jest to, to czerwone. To są takie małe glony, okrzemki i one tam zamiast chlorofilu mają jakiś taki właśnie inny, inną substancję aktywną, taką czerwoną, która po-, pozwala im w wyniku metabolizmu jakichś pochłaniania, e, substancji z powietrza, w tym żelaza. Żelazo barwi wszystko na czerwony kolor, jakby ktoś nie wiedział. W każdym razie ten ich barwnik pozwala im tu się odżywiać, rozmnażać i to pokryły już cały pień. Tu kawałek dalej chcę pokazać taki fajny pejzaż, krajobraz. O, tu takie rosną sosny, a tu dalej wrzosy, nad nimi takie młode sosenki. Tu dalej trawy, znów sosny, a z tyłu brzezina z olchami jeszcze bardziej tam z tyłu pochowanymi. No wspaniale to wygląda i to, to warto nawet dla takich krajobrazów, dla takich pejzaży, widoków, ich uroku sobie pochodzić po lesie. Przypominam to, że można się świeżego powietrza nawdychać.
Doszliśmy z Reksiem do takiego lasu grabowego, w którym to lubię latem, jesienią szukać grzybów. I to już będzie najdalszy punkt dzisiejszego spaceru. I teraz już będziemy szli w powrocie do domu. A tutaj, kochani, pokazuję, że niektóre dęby, jak już mówiłem w poprzednich filmikach, nie zrzucają liści na zimę. To akurat są dęby klonolistne, które zostały po drugiej wojnie tutaj sprowadzone do Polski jako dar od Kanadyjczyków. Tak. Kury dawali Anglicy, dęby, klony i tak dalej, Kanadyjczycy tu na odbudowę naszych lasów. No, i tak się utrzymały, się rozmnażają z żołędzi. Tutaj, kochani, pokazuję taką połać wyciętą. Drzewo wyrżnięte, wybrane, sprzedane. To tu przeorali, nasadzili tych młodych sosenek i modrzewi. A tu pokazuję po prawej stronie, o, ten sam proces był wykonany, tylko już tu policzę po sośnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem lat temu. Już tu ładniej to wygląda. Już są sosenki, już są młode dęby. No, a tutaj widzimy o, olchy, brzozy. Te się same wysiały i tu prują jeszcze szybciej niż te wysadzone drzewa. No, taki młodnik już podrośnięty. Fajnie to wygląda, tam jeszcze chwila i to będzie fajny las do zbierania grzybów. A tutaj w tym młodniku kawałek dalej taka połać tych e, paproci stojących takich, no i one usychają, brązowieją na, na zimę.
Są gdzieniegdzie jeżyny zielone między nimi. W każdym razie jak jest mróz, jak jest śnieg, to, to to jest właśnie zapas pożywienia dla saren, jeleni, łosi, danieli, żubrów i innych naszych tych takich roślinożerców kopytnych i nie tylko, bo tam zając jak też tu wejdzie, to też ma się czym pożywić. Tu parę metrów dalej, dalej dla odmiany takie spore kępy traw. To miejscami to nawet nie takie uschłe, tylko takie zielone jeszcze od, od dołu. Także też zwierzyna jak tu przyjdzie, to ma się czym żywić. I ogólnie też jakby tak człowiek nie strzelał, nie trzebił tych drapieżników, które regulują pogłowie tej zwierzyny kopytnej, płowej, ten ekosystem dawałby sobie bardzo dobrze radę. Źle to się dopiero zaczyna dziać, jak człowiek zaczyna tam swoje jakieś odkrycia mądrości na siłę wprowadzać w przyrodzie. No moi kochani, będziemy z Reksiurkiem kończyli ten spacer i nagranie zarazem. Jak już będę szedł do domu, to będę jego pilnował, żeby szedł na smyczy, nie uciekał. Pochodziliśmy trochę po polach, po łąkach, zbadaliśmy, co było palone. Zwiedziliśmy las. Trochę grzybów było niejadalnych i nawet ku mojej uciesze pokazuję cztery opieńki, co jest zbiorem marnym, śmiesznym, ale biorąc pod uwagę okoliczność, że to prawda jest dwudziestego grudzień, koniec roku, to jest to w związku z tym zbiór bardzo fajny, ciekawy, miły, taki fajny bonusik na po prostu w ramach spaceru. I tyle na dzisiaj, a tu jeszcze perspektywa tego młodnika. Pozdrawiam Was wszystkich ciepło w tą niedzielę przedświąteczną. Trzymajcie się, szykujcie się do świąt, uważajcie na siebie. Jak się podobało, lajkujcie, nie podobało, podajcie łapkę w dół, komentujcie, jak Was coś tam zaintrygowało i tak dalej. Pozdrawiam Was wszystkich, życzę Wam samych sukcesów i prezentów fajnych, świątecznych. Chociaż w tych świętach to nie o choinki, nie o prezenty chodzi, no. To jest rocznica pewnego istotnego wydarzenia dla nas wszystkich, dla tego świata. A te wszystkie bzdety tam, choinki, prezenty, obżarstwo, to, to, to jest po prostu nasze celebrowanie tego wydarzenia w taki sposób, w jaki to umiemy robić. No ale nie będę nudził, nie będę truł. Pozdrawiam was wszystkich. Do następnego zobaczenia.